Słuchajcie, dzisiaj w żołnierskich słowach i odcinek postaram się zrobić tak sprawnie, jak tylko mogę, a mianowicie mam ze sobą trzy drony. Mam Mavica Mini, mam Mavica Air i Hubsana Zino Pro. I dzisiaj są idealne warunki, co prawda jest zimno, plus dwa stopnie, ale mamy fantastyczne warunki, bo jest słońce i możemy porównać te trzy modele pod kątem właśnie samego obrazka, pod kątem funkcjonalności. To Wam opowiem o tym w trakcie narracji, ale też chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają próbki zdjęć, próbki wideo w najlepszej rozdzielczości możliwej. Nie mam filtrów, specjalnie nie brałem, dlatego że do Hubsana nie ma filtrów, przynajmniej dla mnie dostępnych. Natomiast chcę Wam pokazać to, co osiągnę tym, tymi poszczególnymi trzema dronami i jaki efekt. Dlatego, że wiele osób pisze do mnie, bardzo wiele, i pyta, którego drona dla siebie kupić. I ja w tych kilku odcinkach postaram się zrobić taką miniserię, może trzy, pięć odcinków, gdzie powiem Wam, jak to wygląda z mojego punktu widzenia. Nie mam niestety Xiaomi Fimi X osiem do porównania i nie mam niestety Sparka, a te jeszcze dwa dodatkowe drony uważam, że warto byłoby. Oczywiście życzyłbym sobie też Parrota Anafi, żeby porównać trzy, też może pięć, sześć małych dronów, ale to jest to, co jesteśmy w stanie na dzisiaj zrobić. Trzy drony, podstawowe porównania plus obrazki. Postaram się Wam też zrzucić na dysk, po to, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda w oryginalnej wersji bez kompresji YouTube'a. Zatem do dzieła, zaczynajmy w takim razie.
Słuchajcie, pierwsza próba za nami, więc tak, Mavic Air. E, przypomniałem sobie, jakie są jego <laughs> mocne i słabe strony. Mocna strona jest taka, że ma dużo ustawień. Można zrobić panoramę, można zrobić tryby inteligentne typu na przykład Point of Interest. Mamy też rawy, mamy cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę. Fajny kontroler, dobra funkcjonalność, szybko się łączy, są sondy, obstacle avoidance, wbudowana pamięć. Można go przestawić w tryb F C C i ma czujniki zarówno z przodu, jak i z tyłu, Obstacle Avoidance. To są mniej więcej te główne cechy. Oczywiście jest ich więcej, ale to, co mi się rzuciło teraz podczas tego pierwszego lotu. Wady Mavica Air to przede wszystkim cholernie głośny. Nawet jak byłem trzysta dziesięć metrów tutaj od nas, słychać było go i aż mi wstyd, że przeszkadzam ludziom, którzy tutaj sobie chodzą i spacerują w takim spokoju. Naprawdę mega upierdliwy jest ten hałas i jeżeli decydujecie się na Mavica Air, to trzeba pomyśleć o tych śmigłach Master Screw. Druga sprawa, słaba bateria, to jest jego druga podstawowa wada. Jeżeli go przełączymy natomiast na F C C, jest w porządku. Mocne strony aplikacja, jakość, oczywiście fajne wykonanie, design, obstacle avoidance, wbudowana pamięć. Słabe strony to ten cholerny hałas i fakt, że bateria trzyma na pewno krócej niż w Mavicu Mini. Za chwilę przejdziemy do następnego drona. Uwaga, wszyscy gotowi? Start! Jak na drona bez czujników, to on bardzo dobrze się sprawuje. Jak na drona bez czujników V P S, on tylko na G P S-ie jest oparty, to on ma dobry zawis. Całkiem dobry ma ten zawis. Oczywiście nie jest idealny, ale jest w porządku. Słuchajcie, patrząc na Hubsana, muszę powiedzieć tak, dokonałem dwóch takich drobnych modyfikacji, wyregulowałem kamerę i druga rzecz, dowiedziałem się, że trzeba w, w tryb samolotowy przechodzić i muszę Ci powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolony z tych efektów. Fakt, że to jest dron tani, budżetowy, tysiąc dwieście złotych czy tysiąc pięćset, to zależy od wersji, ale w każdym razie on ma mocne silniki, bo jest wiadomo cięższy, dobrze sobie radzi z wiatrem, jest stabilny bardzo, jak na drona, który nie ma w ogóle żadnych czujników optycznych, żadnych V P S-ów, nic kompletnie, oprócz G P S-u, jeżeli chodzi o pozycjonowanie, i on sobie naprawdę dobrze radzi pod kątem tym, tych lotów w powietrzu, pod kątem właśnie stabilnego lotu. Jak widzicie, gimbal spisuje się też w porządku. Tutaj leciałem specjalnie bokiem, żeby sprawdzić, jak ten trzyosiowy gimbal sobie radzi. To, co możemy powiedzieć, kolory są w porządku, zakres dynamiczny może jest mały, bo to jest faktycznie najmniejszy sensor. To jest sensor jedna trzecia cala, więc on jest nawet mniejszy od Mavica Mini.
Ale macie okazję zobaczyć, jak wygląda ten obrazek już bezpośrednio, który zrobiliśmy w ustawieniach automatycznych. Tak, tam nie było właściwie żadnych ustawień takich większych. Uważam, że jest w porządku ten dron. Oczywiście ma też swoje różne, takie, taką specyfikę mogę powiedzieć, tak jak upgrade, ale w powietrzu, bo dzisiaj mówimy o tym, co w powietrzu, to zwróćcie uwagę, że jak na drona, który jest dronem tanim, on ładnie reaguje żywiołowo i jednocześnie jest też takim dronem, który stabilnie, szybko chwyta sygnał G P S i stabilnie lata i dość ładnie też ląduje, jak na drony. Chyba najlepiej ląduje z tych dronów, które nie mają czujników dolnych, czyli tego, V, tych, tego systemu V P S. Tyle jeżeli chodzi o Hubsana. Mamy trzy drony, przechodzimy do kolejnego w takim razie. Słuchajcie, wady i zalety Mavica Mini. To, co nam się rzuciło teraz podczas tego lotu. Przede wszystkim jest mały i dyskretny. Jego zaletą jest fakt, że może latać około pół godziny. System D J I, czyli pomimo, że wykonanie jest jak fistaszek z plastiku, czyli tak delikatny, to jednocześnie ma systemy D J I, czyli ma fantastyczne V P S, bardzo dobrze trzyma się w miejscu, jeżeli tylko wiatr nie jest za silny. Ma bardzo dobrą jakość obrazka, jeżeli chodzi o J P G i te nagrania w dwa siedem K w trzydziestu klatkach na sekundę. Oczywiście malkontenci zaraz powiedzą, a nie ma cztery K, nie ma rawów, ale to jest dron za tysiąc, powiedzmy sześćset, siedemset w tym, tym przedziale, z jedną baterią, nie w zestawie combo, tylko jako basic wykonanie. Ma dosyć dobry ergonomicznie kontroler. Jakość zdjęć, tak jak mówiłem, fajna i jest przyjazny dla ludzi. Ludzie nie boją się takiego małego drona. Nie przeraża ich to, że, e, że ten dron jest tak, e, tak duży, masywny, że spadnie im na głowę i zrobi krzywdę. A jednocześnie ich, jego dużą zaletą jest też fakt, że e, jest cichy, stosunkowo cichy. Ten dźwięk jest e, śmigieł przyjazny dla ludzi i nie ma takiej sytuacji, że jest drażniący, nie jest drażniący. Można go schować, jest fajny pod kątem e, schowania transportu. Trzeba sobie dokupić jakieś etui takie sprytniejsze, mniejsze na niego. Wady Mavica Mini.
Wadą jest... Na... Aha, i czas lotu jeszcze, z zalet czas lotu pół godziny, nie wiem czy mówiłem. Wady Mavica Mini. E, wadą może być fakt, że on nie ma R A W, nie ma manualnego ustawienia parametrów, czyli I S O nie jesteśmy w stanie kontrolować czułości, a w małych matrycach I S O jest jednak kluczowe, żeby było jak najniżej, czyli sto dwieście góra. E, wadą jest też sprawa taka, że porywa go, oczywiście, bo jest lekki, więc wiatr jest, ma tendencję do porywania przez wiatr. Aplikacja jest bardzo prosta, nie mamy tam panoram, nie mamy tam trybów automatycznych typu point of interest, krążenia automatycznego, follow me nie ma, czyli nie ma active tracku, nie śledzi nas i ma jeszcze kilka takich rzeczy, którego no, mogą, są jego ciemniejszymi sprawami, ale trzeba pamiętać, że ten dron też nie kosztuje majątku. E, wadą jest też jego wykonanie materiałowe, jest bardzo delikatny, to tworzywo, my go rozbieraliśmy, więc to tworzywo i w środku, i ta obudowa jest bardzo delikatna i łamią się mocowania gimbala. Trzeba być świadomym tego, że, że należy go ubezpieczyć D J I Care, czyli około sto siedemdziesiąt złotych na ubezpieczenie plus wymiana drona na, na nowego, czy na, na drona w, w takim stanie jak nowy, to też około dwustu. Czyli w przypadku, kiedy nam się na przykład złamie ten gimbal, a one się łamią przy upadkach, albo ramiona. Ramiona są tańsze i nie warto D J I Care brać, ale przy złamaniu gimbala trzeba pomyśleć o tym, żeby faktycznie wcześniej go ubezpieczyć, więc to trzeba wziąć pod uwagę. To, że ma D J I Care, to też jest wielką zaletą, dlatego że inne drony z tej półki, z tego segmentu typu Fimi, X osiem, Xiaomi czy Hubsan nie mają takich możliwości jak ubezpieczenie drona. No i serwis, profesjonalizm D J I. Oczywiście wiele osób też powie, że D J I jest monopolistą chińskim, ale jednak ten poziom trzymają w świecie dronów najwyższy i faktycznie i customer service, i dostęp części serwisu w Polsce to jest jego jedna z takich e, jaśniejszych stron. Jeżeli chodzi o Mavica Air kontra Mavica Mini. Za Maviciem Air możliwości, jeżeli chodzi o oprogramowanie, czyli D J I Go cztery, też czujniki, czyli Obstacle Avoidance, panorama, R A W, cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę i tego typu rzeczy. Natomiast tutaj cena, kompaktowość, lekki dron i prosty w obsłudze. Czas lotu jest lepszy od Mavica Mini. Więc jak widzimy, każdy z dronów ma jakieś swoje niuanse i trudno je jednoznacznie porównać, ale w tym dzisiejszym filmie starałem się pokazać te cechy użytkowe, nie tylko to, co jest na papierze, ale to, co jesteśmy w stanie, to, czego jesteśmy w stanie doświadczyć podczas lotu. Zasięg jest tutaj też słaby. Tutaj nie przeniesiemy go na, na F C C, Tutaj w tym miejscu akurat, gdzie jesteśmy, gdzie latamy, nie ma znaczenia, bo on spokojnie na dwieście trzysta metrów nam odlatuje bez żadnych zakłóceń. Ale na przykład jakbyście latali w Krakowie, w Katowicach, w Warszawie, w Poznaniu, w Wrocławiu, to, to po pięćdziesięciu osiemdziesięciu metrów my, metrach my gubimy zasięg, więc to trzeba też wziąć pod uwagę, że do dużych miast no niestety słabiej, słabiej to wygląda. To już lepiej kupić Sparka albo Mavica Air właśnie, jeżeli latamy w centrach dużych miast. Mniejsze miasteczka i, i countryside, tak jak my tutaj mamy, faktycznie on się nadaje śpiewająco. No i to jest chyba tyle na, na dzisiaj, jeżeli chodzi o to porównanie. Ja bardzo dziękuję za uwagę i za pomoc tutaj w realizacji. Mamy całą ekipę dzisiaj filmową. Pozdrowienia i do kolejnego epizodu. Cześć! <laughs> Dobrze.